Cześć, przypominam, że jeden sub to jeden piksel, który usuwamy pod spodem, gdzie znajdują się nagrody. Musi pomóc nam usunąć wszystko, więc dzisiaj usuwamy 1219 pikseli, bo tyle właśnie daliście subskrypcji. No to co, subujcie, a w następnym odcinku zniszczymy tę planszę.
Cześć, siemano, z tej strony Nolif, witam was w nietypowym odcinku Sajmon Mówi. Prawdopodobnie taki będzie się pojawiał raz na rok, ponieważ co roku, z tego co wiem, przynajmniej rok temu były Avengersy, teraz są Avengersy i gramy Avengersami, więc będę Thanosem. Sajmon mówi, ale jako Thanos. Proszę odejść, mój sługo, z tego. Mam ze sobą trzech sługów, bo oni będą mi zbierać kamienie. Te kamienie, które się właśnie pojawiają na mapie. Pierwszy kamień zbieram ja, ponieważ jestem jakby, muszę stać się Thanosem, także pstryknięcie palcami i staję się w tym momencie Thanosem, więc... No, i jestem Thanosem właśnie. Jezu, jak ja dawno tego nie słyszałem. Gdzie wy staliście? Aha, tutaj, dobra. Więc Thanos idzie wam wklepać teraz. I moje sługusy, idźcie szukać kamieni. A moi sługusy na YouTubie, bo jestem teraz Thanosem, zostawcie łapkę w górę, jak możecie, będę wam wdzięczny. Dobra, także jeżeli kogoś zniszczę, to musicie wyjść z serwera, bo jak wiecie, będziecie się respić w nieskończoność. Także, ojeju, pamiętam, ten najpopularniejszy film na moim kanale ma 2 100 000 wyświetleń właśnie i to jest właśnie jak stoję właśnie w tym samym praktycznie miejscu, jestem Thanosem. Ty, to naprawdę, to było to samo miejsce, w tym samym miejscu to robimy. Dobra, więc trochę mi się to nie podoba jako Thanosowi, więc Thanos mówi pstryk. Także jak widzicie, magia Thanosa zadziałała i Thanos się nie boi niczego. Kucnąć. O, jakie tutaj są ogarnięte osoby. Dobrze, w takim razie Sajmon mówi, wyciągnijcie budowanie. Albo raczej Thanos mówi, wyciągnijcie budowanie. Okej, Sajmon mówi, że jak będzie teraz, że Thanos mówi, to to jest prawdziwe. Sajmon mówi się już nie liczy, tylko teraz Thanos mówi. Więc Thanos mówi kucnąć. Zobaczymy, czy zrozumieliście. Nie zrozumiałeś, byku. Więc wychodzi z serwera. Dobra. Więc teraz tak. Thanos mówi, kto pierwszy zniszczy tą ciężarówkę, wygrywa. Thanos mówi stop, totalny bezruch. Dobrze. Nikt nie kazał wam schować budowania, więc osoby tutaj niektóre zaczaiły. Więc tutaj widziałem oszusta, co najmniej jednego. Niestety Szyman. I tutaj widziałem dwóch oszustów, więc ty żółty, panie żółty, chodź tutaj, Thanos mówi. Do tego kolegi tutaj, Thanos mówi. I wy we dwóch byliście oszustami. Ach, co ja mogę powiedzieć? Moich sługusów tutaj poproszę. Chodźcie, moi sługusy. Dobra, jak powiedziałem, moi sługusy tu przybyły. Chodźcie, wychodźcie, moi sługusy. I możecie zniszczyć jedną osobę. Ugadajcie się, nie wiem, zniszczcie kogo chcecie. Tak naprawdę, bo oni nie wykonali zadań. Zniszczcie kogo chcecie. Thanos mówi, zniszczcie kogo chcecie, dawajcie. Moje sługusy, zniszczcie kogo chcecie. Jedną osobę wybierajcie. <laughs> Nie z tych, nie z tych, nie z tych, co ty? O nie. Dobra, ten koleś? Dobra, niszczcie go, niszczcie go, niszczcie go, niszczcie go. Dobrze, niestety kolego, musisz opuścić serwer, a wy idźcie szukać dalej dla mnie kamieni. Moje dzieciaki, ho, ho, ha, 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 zostawcie suba. Dobra, cała reszta.
Widzę, że tutaj nawet niektórzy nie wstali, więc to też jest. Dobra, osoby, które są kucnięte, proszę do tyłu. Thanos mówi do tyłu. Kroki do tyłu, cały czas do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Dobrze, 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 do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Obok tamtej ciężarówki Thanos mówi, której już nie ma teraz, ale tam proszę stanąć, tam gdzie była ta ciężarówka. Osoby, które stały, stoją. Tutaj proszę linia przed Thanosem. Thanos zdobył właśnie kolejny kamień, czyli mam wszystkie kamienie teraz chyba. Jeszcze jednego mi brakuje, dobrze. Thanos mówi linia tutaj. Rozumiecie? Thanos mówi linia tutaj przede mną. Linia przede mną. Dobrze, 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 dobrze.
Dwóch kamieni brakuje.
Dwóch kamieni brakuje. Tak Thanos nie umie liczyć, Thanos ma za duże łapy, nie mogę się schylić i zobaczyć mojego... No nie, nie.
Za dużo IQ.
Okej, ludziska, na szybko przypominam, że jest jeszcze do wygrania mikrofon, komputer gamingowy za 5000, monitor, słuchawki, ogólnie cały zestaw youtubera i nagrywanie filmów ze mną, więc możesz wystartować swoją przygodę na YouTubie. Wystarczy, że wpiszesz w sklepie kod NOLIF i zasubskrybujesz kanał i zostawisz łapkę pod tym filmem w górę. No, zapraszam cię do oglądania, lecimy, lecimy. Dobra, w każdym razie ktoś musi z was zginąć też, bo nie wykonał zadania poprawnie, więc zobaczmy szybko, co się da... O nie. Kto z tym młotkiem rzucił? Proszę tutaj, Thanos mówi. Thanos mówi tutaj do linii, do tych kolegów proszę dołączyć. Szybciej. Dobrze, stań za kim. Patrzcie, Thanos mówi, wszyscy patrzcie na mnie. Wszyscy, nie odwracacie. A ty, Bąbel, stań za którymś z tą osobą, Thanos mówi. Okej, w takim razie, jako że nikogo nie zniszczyłem, proszę stanąć za kolejną osobą. Nie może być ta sama. Nie może być ta sama. Dobrze, przeżył. I tak chciałem go wyeliminować, a całą resztę chciałem obić. Więc ostatnia... Przejadę po was po prostu laserkiem tak powoli i to będzie wasza... Za to, że nie wykonaliście zadań Thanosa. Thanos jest bardziej jakby bezwzględny, ale ja wam pozwolę żyć, więc... Dobrze, niektórzy już mają mało życia. Zapraszam wszystkich do strefy, Thanos mówi, biegniemy. Thanos sobie wywali skok. Wszyscy możecie już stać i tak dalej, Thanos mówi, nie? Do strefy generalnie macie iść. Dobrze. Moich Sługusa bym poprosił tutaj, chodź, chodź, chodź Sługus.
Idę, idę.
Proszę zbudować tutaj drewniane coś, ceglane coś i, znaczy w sensie domek. I drewniany domek, kamienny domek i domek, ale 1 na 1, co ty odwalasz? Jezu, nawet sługusy się mnie nie słuchają. Kamienny domek, kamienny metalowy i drewniany. Dobrze, z drzwiami.
Okej.
Szybciej, szybciej, no co ty jesteś na wakacjach, my tu podbijamy świat, a ty stary nie wiem co ty robisz.
Dobrze, dobrze. Jeszcze jednego kamienia mi brakuje, będzie gitara. Dobrze, otwórz wszystkie drzwi.
Dobrze. Kolejny tutaj, gdzie metal, to jest odpowiedź 1, to jest odpowiedź 2 i to jest odpowiedź 3. I teraz mianowicie pytanie jest proste. Jak nagrywam ten odcinek, to obok siebie mam ileś szklanek i muszę zadać takie pytanie, bo jakbym powiedział, że coś na YouTubie, to byście sobie sprawdzili. Więc ile mam szklanek? 1, 2 albo 3. Proszę wybierać opcję. Thanos mówi, oczywiście wybierać opcję. Thanos mówi. Więc to jest loteria. Wszyscy idą na dwie szklanki XD, ale to nie będzie tak, że jak wszyscy trafią, to nie zniszczę was niestety, więc jeszcze daję wam 10 sekund na odpowiedź. Mam wszystkie kamienie, więc teraz już macie przedygane. Więc tak wybieracie. Na pewno prawidłową odpowiedzią nie jest odpowiedź 3. Więc odpowiedź 3 odpada. No i prawidłową odpowiedzią też nie jest odpowiedź numer 2. Więc bardzo dużo was tu jest. Proszę stać w miejscu. Nie stawiaj tej cegły, byku, bo ja nie chcę was... Ktoś musi zginąć. Ile osób zabiłem? No trochę zabiłem. Dobra. To wy przeżyjecie, bo macie po prostu farta. Chociaż...
Moich trzech sługusów proszę tutaj. Tutaj. Ustawić się wokół mnie w formacji litery V. Czyli tutaj jeden, tutaj jeden i przede mną jeden. Dobrze, dobrze, dobrze. Pani Kruk, zapraszam tutaj, Thanos mówi. Zapraszam tutaj, Thanos mówi. Kruk. Tu, w miejsce, gdzie ja stałem. Tutaj. Wycelujcie wszyscy w nią bronię. Masz na środku stać. Jedynki bronię. Poproszę strzał w głowę. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobrze. Wiesz, za co to było? Brianek, za to, że jak strzelałem, to ty postanowiłeś się schować. I mamy kolejnego. Tutaj pana, który się schował. Chodź tutaj, zapraszam cię. Thanos mówi. Thanos mówi, zapraszam cię. Stajesz tutaj pomiędzy nich. Po jednym strzale kontrolnym, ale teraz tak, kto to jest? Kto to jest? Jerku. Wychodzisz z serwera. Jako Thanos ci każe opuścić serwer. Nie powiedziałem, że macie z jedynki strzelić, a ty od razu strzeliłeś. Opuszczasz serwer, nie jesteś już w mojej armii. Thanos powiedział, że już niestety nie uczestniczysz w zabawie. Dobrze. Z prawego chciałem, żebyście, znaczy żebyście z drugiej broni do niej strzelili, z tej takie, co ma, wiecie, taką kulkę robi. Napnijcie tą kulkę na maksa. Ty też, Thanos mówi oczywiście. I strzelcie. No dobra, strzel.
Okej, przeżyłeś. Zapraszam do środka. Wszyscy wchodzicie teraz do metalowego. Ja wam otworzę, żebyście mogli wejść. Stajcie na metalowej podsadzce, Thanos mówi. Wszyscy, Thanos mówi. A was już nie potrzebuję, także Thanos mówi papa. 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 Moc Thanosa jest bezwzględna. W każdym razie Thanos jest zawsze sam, pamiętajcie. Wszystkie mam, jakby teraz mogę pstryknąć palcami, skończyć nawet odcinek, ale tego nie zrobię, bo jakbym pstryknął, no to bym się skończył odcinek. Dobra, w każdym razie zostało was 9 osób i kto pierwszy przytuli, tamten pomarańczowy wygrywa. Tamten pomarańczowy taki van. Thanos mówi. Dobrze, dobrze. A ja będę was powoli gonił, co?
Uciekajcie przed Thanosem, uciekajcie przed Thanosem! O nie. O Jezus, nawet nie wiem, co się stało. Dobra, nie wiem, kto z was pierwszy dotknął. Proszę się przyznać, Thanos jest... Ale zdaje mi się, że ty, kolego. No właśnie ty pierwszy dotknąłeś. Dobrze. Z kim chcesz być? Z Avengersami czy z Thanosem? Z Thanosem to musisz kucnąć.
Z Thanosem.
O, masz mikrofon nawet, no to bardzo ładnie. Wyciągnij giwerkę. Pokaż mi po prostu, w którego byś chciał zniszczyć. Pamiętaj, że wtedy Avengersi się na ciebie obrażą. No wybieraj kogoś. Thanos mówi. Dobrze, dobrze. W takim razie niestety, przyjacielu, Serowar giniesz, a Serowara znamy. Okej, Thanos mówi, stanę tutaj, stanę tutaj, tutaj, tutaj na krawędzi tego, na krawędzi tej górki. Na krawędzi tej górki Thanos mówi. Tamtej, tamtej. Dobrze. Dobrze. Thanos mówi, poczekajcie. Ale szybko to się niszczy. Thanos mówi skok w dół, skok wiary tak zwany. Ale znaczy nie musicie skakać, możecie po prostu sobie... Dobrze, bardzo dobrze. Thanos mówi, oczyśćcie tutaj wszystko z drzew, ja wam trochę pomogę, bo to nam nie będzie potrzebne. Kto zbije więcej drzew, ten ma punkty. O, ty tak daleko nie sięga mój laser, super. Tu jedno drzewo widzę, że jest zbite. Ale Thanos jest mocną postacią, w sensie ten jego laser jest tak OP, że to jest szok. Dobra, Thanos mówi teraz, stop. Te punkty były nieważne, tak naprawdę chciałem, żeby pomyśleć nad konkurencją. Więc tak, macie macy, nie? Macie, no bo ktoś skopał, ten ma, więc ja będę was próbował teraz trafić laserem, a wy po prostu macie za zadanie się zabudowywać, więc czas start, Thanos mówi. Ostatni laser. Dobrze, zginął Neairowski, nie wiedziałem, że tak... Ale to się da łatwo przed tym ochronić, wystarczy chodzić. Dobra, tak naprawdę. Teraz Thanos mówi... Poczekajcie, daleko wyskoczę teraz, czy nie? Thanos mówi, kto pierwszy na stęchłym składzie na górze, ten wygrywa. Thanos mówi, ostatni, kto pierwszy, ten wygrywa, a kto ostatni, ten przegrywa. Na górze. Bez budowania, proszę. Na górę proszę wejść jakoś. Na górę budynku, bez budowania, parkurem, parkurem. Parkurem jakoś, nie wiem, czy się da, ale proszę parkurem spróbować. Proszę parkurem spróbować. Dobrze, dobrze, widzę, patrzę wszystko. O, Thanos skoczy? Nie. Dobra, jeszcze raz takim razem skok. Zapraszam wszystkich, widzę was na mapie, nie? Mam wallhacka w ogóle, bo jestem Thanosem. Da się wejść? O, wszedł jakoś kolega, dobra. Dobra, zapraszam. Wygrałeś? Jak ty wszedłeś to tutaj? Pokaż w ogóle, jak ty tu wszedłeś.
Dobra, chcesz go tak... Aha, rzeczywiście, dobra, to była opcja, masz rację. Dobra, zostajesz na dachu. Stop! Stop! Zapraszam. Dobra, teraz a wy we dwójkę, ty u góry zostań na tym dachu, żebym wiedział, że to ty, a reszta przede mną niech ucieka. O, nie uciekł kolega jednak za daleko, a miał uciekać. Dobra, zostajcie we dwóch. Zapraszam, nie chce mi się wchodzić tym Thanosem na górę, więc ja sobie zrobię po prostu wyjście. Dobra. I zapraszam was wszystkich obok tego przewróconej, nie wiem, palety czy coś. Zapraszam. Thanos mówi, Thanos mówi. Ostatnia konkurencja. Ja jako Thanos się... Jeden staje z was tutaj. Thanos mówi. Jeden. Dobra. Ty zostajesz tutaj, zniszczę te pojazdy. Spokojnie. Dobra. Thanos mówi, nie wiem, czy macie macy, czy nie, ale musicie zbudować jak najbardziej imponującą budowlę dla mnie, więc macie na to, zaczynacie za jak będzie 10 sekund do burzy i macie czas minuta wtedy. Minuta. Więc Thanos mówi, czas start. Najbardziej imponującą budowlę ma być. Nie musi być defensywna, tylko musi być imponująca, wiecie, o co chodzi. Jakiś hotel, coś ten, nie wiem, no cokolwiek. Dobra, macie troszkę czasu. No, powiedzmy, że macie tą, jakby tą, te 50 sekund jeszcze, nie? Dobrze, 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 dobrze. No nie, no co ty budujesz, ty? To jest jaki to... No za to to powinien... No nie wiem, stary. Jakoś... Ta budowla nie jest jakoś, powiem ci, super. Strzeliłem sobie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. W sensie, że co to jest? <laughs>
Skończyłem.
Dobra, zapraszam do mnie. Stańcie po prostu przede mną, bo ja już wiem, jak to się skończy, kto wygra w takim razie. Masz mikrofon, przyjacielu, czy nie? Nie masz. A jak się nazywasz na TeamSpeaku? No ciężko to będzie zweryfikować.
Ja wiem.
Jak? On nie może mówić. Poczekajcie, dajcie mu głos.
To jest Simon.
To jest Sajmon, dobra, dajcie mu głos. Halo?
Już.
Halo.
Sajmon, co zbudowałeś?
To miało być serce.
No, powiem ci, że jakbyś miał trochę więcej czasu, by wyszło. Freddy Banana, co zbudowałeś?
Wieża Eiffla.
W komentarzach ludzie mogą ocenić, kto wygra, ale że ja jako ja muszę na odcinku zdecydować, także
A to.
panie Simonie, wygrywa pan i musisz mnie pan po prostu na samym końcu zniszczyć, to jest twoja opcja. No nie wiem, czy w ten sposób nie ma żadnej broni?
Zajmie to miliard lat.
20 lat będziesz mnie w ten sposób bił. No, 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 no. Mam twardy łeb jako Thanos. Mogę cię uderzyć? Nie mogę cię uderzyć. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj. Thanos nie może kucać. No, dawaj. Bo jeśli teraz dupnę, to przegrałeś? Dobra.
Dobra, dobra, już prawie końcówka. Sajmon, dawaj, strzelaj do mnie w powietrzu, musisz mnie zniszczyć w powietrzu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Wygrałem? Co?
Mhm.
No w każdym razie Sajmon wygrywa, zostało mi 100 HP, nie wiem jakim cudem. Jeżeli chcecie wystąpić na takim odcinku, to kod NOLIF w sklepie, pamiętajcie, łapkę w górę i subskrypcja. Tam na dole jest licznik, mam nadzieję, że się zwiększy. Trzymajcie się, cześć.